A właściwie to muszę iść do Cindy. Tutaj nic więcej nie zrobię.
I co tam masz?
To wiadro pełne krwi.
O, mój Boże, to idealne, to takie obrzydliwe. Czyja to krew? A, nieważne, nie chcę wiedzieć.
Ja tym bardziej.
Jesteś najlepszy. Teraz wespnij się tam, a ja ją zawołam.
Idę na swoją pozycję. Tak bardzo Kari. Tak bardzo Kari.
Hej, Lili, chodź tutaj. Chcę coś ci pokazać. Dlaczego nie możesz mnie po prostu zostawić w spokoju, Cindy? Mam dość twojego znęcania się nade mną. Nie będę się nad tobą znęcać. Możemy być przyjaciółkami. Chodź do mnie. Dobra, o co chodzi? Aaaa!
To wygląda strasznie. Ciekawe, kto mnie za to zabije.
Co ty zrobiłeś? O! Ty i ten twój okropny chłopak znowu mnie wystawiliście. Mam tego dość. Sprawiliście, że będę smutna przez tak długo.
Jutro nie będziesz nic z tego pamiętać, moja droga, bo zawsze jest poniedziałek. Czas się zapętla.
O, no weź. Mi się wydaje, że dla mnie to jest jakiś postęp. Jesteś taka niemiła, nie jestem w stanie tego znieść.
<gasps> Nie, nie idź tam!
Żegnaj, okrutny świecie.
Zabijesz się, wrzucając się do jamy Nuggeta. Nie! To jest głupie. Dlaczego najpierw nie pozabijesz wszystkich tu? Dlaczego najpierw nie pozabijesz wszystkich tutaj? W filmie tak było. Czemu? Au. Au.
Wow. <laughs> Ta dziura jest głęboka. Myślisz, że umarła? Ach, nieważne, nie obchodzi mnie to. Zejdź tu do mnie. To było takie świetne. Dzięki tobie jestem taka szczęśliwa. Chcę, żebyś wziął ten kwiat. Jest taki ładny jak ja. W ten sposób zawsze będziesz miał przy sobie kawałek mnie.
Okej, weźmiemy twój kwiat.
O, raju, czy ktoś widział Lily? Ach, nie mogę jej znaleźć.
Nugget widział, gdzie poszła dziewczynka. Nugget wie.
Zamknij się, Nugget, nic nie widziałeś. Nugget, przysięgam, niezależnie jak popierdzielone są wierzenia twojej rodziny, jeśli Lily wpadła do tej dziury, którą wykopałeś, zepchnę cię za nią.
Nugget nie da nauczycielce satysfakcji. Nauczycielka nigdy nie weźmie Nuggeta żywcem!
O, ten głos jest taki straszny. Jest taki cudowny, ale jest taki straszny. Okej, to może wszyscy się tam rzućmy. W końcu któraś osoba będzie miała miękkie lądowanie.
O, ta dziura jest głęboka. Nawet nie widzę dna. Musimy zawołać woźnego, żeby przyniósł drabinę i ich stamtąd wyciągnął. O, panie woźny! Idę, idę. Idę, idę. Jaki jest problem, pani trzęsu cyca? O, to jest Applegate. O, dwójka z moich studentów utknęła na dnie tej dziury. Chcesz, żebym wrzucił resztę z nich do tej dziury? Nie chcę, żebyś... Nie chcę, żebyś wyciągnął z dziury tych, którzy są w niej. Możesz to zrobić? A, dobra, to nie zabawne, ale zgaduję, że mogę to zrobić. To może trochę zająć. Lepiej, jeśli zabierzesz tych, którzy nie są w dziurze, do środka, żeby się nie zamartwiali. Dobrze. Okej, dzieciaki, musimy skrócić przerwę. Chodźmy do środka na opowiastki.
Okej.
Mam nadzieję, że wszystkim podobała się przerwa. Przygotujmy się na opowiastki. Może ty pójdziesz przodem? Co przyniosłeś?
Właśnie się Właśnie skojarzyłam, że nasz główny bohater nie ma imienia. Może się go dowiemy? Kiedyś. Mogę pokazać nugget, mogę pokazać alkomat albo kwiatek. Pokażmy kwiatek.
Kwiatek to takie nudne. Co można o tym opowiedzieć? To nie jest nudne. Dałam mu to, ponieważ przez cały dzień był dobrym chłopakiem.
Nie, to zdecydowanie mięczakowate. Zdecydowanie skopię mu tyłek za bycie mięczakiem.
Nie waż się, Max. Nikt nie może kopać tyłka mojego chłopaka poza mną.
Zobaczymy.
O mój Boże! Pani Applegate! Proszę go powstrzymać! Zrobiłabym to... Ale cholera, tak uwielbiam dobrą dziecięcą walkę.
Ej, on mnie zabije! Nie pokazuj kwiatka. Jeśli zostaniesz za to pobity. Okej. To nie kwiatek. Tak, była fajna przerwa. Co przyniosło? Alkomat? Może alkomat?
O Boże, dlaczego masz coś takiego? Twoi rodzice muszą być bardziej odpowiedzialni. Nie powinieneś móc używać czegoś takiego, dopóki nie skończysz 16 lat.
Chyba pić. Nie może, co?
Kto następny? Mam nadzieję, że będzie to ktoś, kto nie musi sprawdzać ilości promili we krwi regularnie. Dobrze, dzieciaki, to były fajne opowiastki, mimo że było nas mniej. Ahem, ahem. O, oto i dzwonek. Mam nadzieję, że dobrze się dzisiaj bawiliście. Do zobaczenia jutro.
<laughs> O, cześć Cindy.
Jak mogłeś?
Co zrobiłem?
Naprawdę? Masz czelność stać tutaj przede mną, jakbyś nie miał pojęcia, co tam źle zrobiłeś?
Naprawdę nie mam pojęcia.
Kwiat, mój specjalny kwiat. Ten, który dałam ci za bycie najlepszym chłopakiem, jakiego kiedykolwiek miałam.
O co z nim chodzi?
Nie pokazałeś go na opowiastkach. Jeśli oznacza on dla ciebie tak mało, po prostu go wezmę z powrotem. Koniec z nami. Żegnaj.
Pa, pa.
Ukończyłam dzień. Zarobiłam kasę. Okej. Czy mam ten kwiatek? Poniedziałek ponownie po raz drugi. Co? O Boże, to jak ja mam to zrobić? Jak nie pokażę kwiatka, to ona mi go zabiera. Jak go pokażę, to dostaję wpierdziel. Okej, tutaj mam podpowiedź, że mam pokazać kwiat na opowiastkach, kiedy Baksa tam nie ma. I Cindy pozwoli mi go zatrzymać. Nie wiem tylko, jak pozbyć się Baksa. Nie zmienia to faktu, że będę musiała przeżyć ten dzień jeszcze raz. Będzie straszne. Ech. Dobrze, spróbujmy pójść do szkoły. W sumie, jak się zastanawiam, jedyny mój kontakt z Bugsem jest wtedy, kiedy... Tak właściwie inicjowany, bo tak to on mi każe spierdzielać, kiedy mnie próbuje okraść, więc może weźmy więcej niż 3 dolce. Zostawi mi to małą kasę. Tak, jesteś gotowy iść do szkoły, zdecydowanie.
Czuję kasę. Tak, ktoś zdecydowanie przyniósł więcej niż 3 dolce. Hej, dzieciaku. Masz jakąś gotówkę?
Tak.
Doskonale, daj mi połowę. Albo rozwalę ci trochę moją stopą.
Dobra, masz.
Dobry chłopiec. Teraz nie idź mówić o tym nauczycielce. Albo zaginiesz tak jak ten dzieciak Billy.
Dobra. A mam nowe hinty. Dużo nowych hintów. Bugs zabierze połowę twojej kasy, jeśli przyniesiesz więcej niż 3 dolce. Musisz pozbyć się Bugsa na szkolnym podwórku. Rozpocznij dzień z więcej niż 3 dolcami. Czy to był dobry krok? Rozpocznij dzień poprzez zostanie okradzionym przez Bugsa i doniesienie na niego. Okej, to już wiem, jak rozpocząć ścieżkę nauczycielki. <laughs> O, no dobra.
A donieśmy na niego. Tak, zostałaś słusznie obdarzona. A Bugs ukradł moją kasę.
Naprawdę interesujące. Zrobię z tobą mały interes. Bugs naprawdę sprawia sporo kłopotów, jest brutalny i jest niebezpieczny dla innych. Jeśli pójdziesz tam i wyzwiesz go, sprawię, że nie będziesz tego żałować.
Co ja będę z tego mieć?
Dam ci złotą gwiazdkę. Wszyscy uwielbiają złote gwiazdki, prawda?
A co jeśli mnie porani?
To kształtuje charakter.
Czy to jest legalne?
Pewnie nie, ale jeśli w taki sposób mogę rozpocząć działalność podziemnego klubu walki dzieciaków, to podejmę to ryzyko.
Okej.
Okej, uwielbiam, jak dzieciaki się biją. Pójdź do niego i go popchnij, tak troszeczkę. Kiedy zaatakuje, krzycz po mnie i zatrzymam to.
Okej, mam nadzieję. Ostatnim razem go nie powstrzymałaś i mnie sprał. I przez to moja dziewczyna mnie rzuciła. W sumie.
Czego chcesz, fermo? Nie oddam ci twojej kasy. Idź sobie stąd, zanim cię rozgniotę.
Rozgniecenie mnie nie sprawi, że wróci twój ojciec.
Mój ojciec wróci. Po prostu poszedł do sklepu, żeby kupić papierosy.
Odejdź stąd, albo pobiję cię tak mocno, że będzie ze mnie dumny. Nigdy nie będzie z ciebie dumny. Boże, jakie to okrutne.
Tak będzie. Jeśli teraz nie odejdziesz, zabiję cię.
Śmierć nie byłaby taka zła. Miłość mojego życia mnie rzuciła przecież.
Dobra, prosiłeś się o to. To dla ciebie, tato.
Mogę zaakceptować swój los lub zawołać nauczycielkę. Zawołajmy nauczycielkę.
Max? Jak śmiesz atakować innego ucznia, znowu niesprowokowany? To była twoja ostatnia szansa. Wysyłam cię do gabinetu dyrektora, żeby wreszcie mógł cię wydalić ze szkoły.
Nie, proszę, nie. To on zaczął, jest kłamcą. Powiedział, że mój tata nigdy nie wróci.
Cóż, ma rację. A po tym małym incydencie ty też nie. Teraz idź do gabinetu dyrektora, albo będę musiała poprosić woźnego, żeby cię tam zaniósł.
Ale.
Idź! Głupi szczur. Moglibyśmy się zaprzyjaźnić, gdybyś mnie nie wydał. Ach, co za szczęśliwy dzień. Wreszcie pozbyłam się tego małego degenerata. A to twoja złota gwiazdka, jak obiecałam.
Dzięki.
Teraz zaczęłam się zastanawiać, czy Rom myśli o tym, że jest taki ważny i cudowny, ponieważ jest synem dyrektora.
A, nie wiedziałam o tym.
Może zaaranżujemy dla niego wycieczkę do tatusia?
Już widzę, jak zacząć ścieżkę z nauczycielką. I zrobię to, ale przy następnej okazji. Dzisiaj chcę zdobyć kwiatek od Cindy, więc nie dziękuję.
O, to niespodziewane, ale szanuję to. Ciesz się resztą swojego dnia.
Jasne. Dostałam jakieś podpowiedzi nowe, prawda? Donieś na Baksa za okradzenie cię, ale nie zgódź się na rozpoczęcie walki. Dowiaduję się coraz więcej. Fajnie, fajnie, super, świetnie. Dobra, Cindy. Dostałem w twarz. O, ciekawe.
A zanim to zrobimy, pobawimy się w dom, znaczy się, musisz się umyć. Nie ma mowy, żeby mój chłopak zostawiał na mnie krew. Idź do łazienki i umyj się. Będę przy domku dla lalek.
Okej, to pójdziemy jeszcze do łazienki i się umyjemy w takim razie. To zlew. Zmyjmy krew. Wciąż mam podbite oko. To smutne. Aktualnie mogłabym to wylać na Cindy. Skoro już tu jestem przy tym, to jestem ciekawa jej reakcji. Albo nie, dobra. Albo zróbmy to, będzie śmiesznie. <laughs>
Co? Nie, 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 nie! Nie! Co się dzieje? Cindy, wracaj! Nie wbiegaj na ulicę! Zostajesz uderzona przed... A...
A, ciągle powtarzam dyrektorowi, że powinien tam postawić płot. Ech. Dobra, dzieciaki, był wypadek, za który nie chcę zostać obwiniona. Musimy skrócić przerwę. Wszyscy do środka.
Dobra, okej. Nie skracamy przerwy, po prostu zrestartujemy pokój, tak jakby się nigdy nic nie stało, prawda?
Mam nadzieję, że wszyscy mieli dobrą przerwę. A przygotujmy się na nasze opowiastki. Może ty pójdziesz przodem. Co przyniosłeś?
Boże, jest nas tak mało. <laughs> Teraz jeszcze jak Bugsa nie ma, został wydalony ze szkoły. Dobrze, to teraz mogę pokazać kwiatek w takim razie, prawda?
Kwiatek? To dość nudne. Co możesz o nim opowiedzieć?
To nie jest takie nudne. Dałam mu go, ponieważ był cały dzień bardzo dobrym chłopakiem.
Zaufaj mi, to jest nudne. Po prostu pominiemy to i przejdziemy do kogoś, kto ma coś bardziej interesującego. Okej, kto kolejny? Nie będzie ciężko to pobić, więc nie wstydźcie się. Dobra, dzieciaki, to były fajne opowiastki.
Dzwonek, idziemy do domu. Mam nadzieję, że świetnie się dzisiaj bawiliście. Do zobaczenia jutro, bo znowu jutro poniedziałek. Ciekawe, czy wyplączemy się z tego zapętlenia, jak rozwiążemy wszystko, co?
To było takie słodkie z twojej strony, że pokazałeś kwiatek wszystkim. Naprawdę jesteś najlepszym chłopakiem, jakiego kiedykolwiek miałam. Możesz zatrzymać ten kwiatek na zawsze.
Radość.
Zobaczymy się jutro, mój chłopaku.
Do zobaczenia. Jej, wypełniłam dzień. I mam kwiatek! Wiecie, że zajęło mi to 15 minut może? Może nawet 10? Przejście tego dnia od nowa, już jak wiedziałam, co robić i nie musiałam kombinować i rozkminiać. Wcześniej to była jakaś godzina, tak? Więc super! Super! Ale mamy pierwszy przedmiot, cieszę się. To chciałam zrobić. Okej. Zarobiłam troszeczkę kasy. Mam aktualnie jej bardzo mało. Poniedziałek, ponownie po raz trzeci. I mam nowy przedmiot. Ciekawe, czy coś mi powiesz na jego temat. To jest kwiatek, który Cindy mi dała za bycie dobrym chłopakiem przez cały dzień. Może mogę go pokazać komuś, kto potrzebuje trochę miłości w swoim życiu. Zostawmy go tutaj. Dobra podpowiedź. Czy mamy jeszcze właśnie jakieś podpowiedzi? Ciekawe. O, ścieżka...
Cindy, okej. Przynieś do domu trochę kasy, tak w razie czego. Kiedy bawisz się w dom z Cindy, po prostu najbezpieczniej będzie się z nią zgadzać. Cindy nie wie, co oznacza wegańskie. Możesz dać jej kuleczkę ciastkową od woźnego bądź sałatkę od Montiego. Wzięłam sałatkę, byłam uczciwa, byłam naprawdę dobrym chłopakiem. Dobrze, moi drodzy. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten dzień, a raczej 2 dni. Tyle mi zajęło zdobycie tego kwiatka. Mam nadzieję, że historia bardzo inspirowana Kari, ale no to jest taki klasyk, że ciężko się nim nie inspirować, kiedy mówimy o wrednych dziewczynach w szkole, w przedszkolu. <laughs> Gra porusza bardzo dużo ciężkich tematów. Wbrew pozorom, bardzo dużo. Ale cóż, moi drodzy, udało nam się. Mamy pierwszy przedmiot, a nie wiem, kogo wezmę kolejnego na celownik. Może nauczycielkę? Biorąc pod uwagę to, że mniej więcej już wiem, jak z nią zacząć, to mogę spróbować się z nią pobawić. Generalnie z Cindy było trochę takie robienie na czuja, przez to musiałam powtórzyć wszystko. <laughs> Bo no niestety, ale nie zrobiłam jednej ważnej rzeczy na początku dnia. Ale skąd mogłam wiedzieć, że to się tak wydarzy, prawda? Mam nadzieję, że Wam się ta ścieżka podobała. Zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka, w którym zajmiemy się nauczycielką. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się!